Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś cię obserwuje, choć jesteś sam w pokoju? Wyobraź sobie, że to nie tylko twoja wyobraźnia. Dziś odkryjemy zjawiska paranormalne, które wciąż pozostają tajemnicą. Zacznijmy od tajemniczych odgłosów w nocy. Czy to tylko wiatr, czy coś więcej? Wiele osób zgłasza dziwne dźwięki, których nie można wytłumaczyć. A co z nagłymi spadkami temperatury? Czy to duchy próbują się z nami skontaktować? Niektórzy twierdzą, że widzieli cienie poruszające się w ciemności, gdy byli pewni, że są sami. Zastanówmy się, co to oznacza. Czy istnieje świat, którego nie widzimy na co dzień? Naukowcy są podzieleni, ale historie o duchach i zjawią się mnożą. A może to tylko nasz umysł płata nam figle? Bez względu na to, co myślisz, jedno jest pewne. Coś tajemniczego jest w powietrzu. Czy jesteś gotów odkryć prawdę? Zostaw komentarz, jeśli miałeś podobne doświadczenia lub chcesz dowiedzieć się więcej. Zapisz ten filmik do ulubionych, aby wrócić do tych tajemnic. Świat pełen zagadek czeka na odkrycie.